Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj wam przynoszę dość nietypowy materiał, ponieważ to jest teoria. Teoria na temat, co się stało z banankiem w Fortnite. Ponieważ, jak dość dużo osób wie, w tym sezonie bananek zaginął. Zatem pomyślałem, że pogadam na ten temat, bo mam już teorię, którą mam w głowie po prostu i chciałem się z wami podzielić. Zatem <clears throat> po tym, jak bananek konkretnie, który dość niedawno do sklepu został dodany, nie wiem, czy jeszcze jest, chyba już go w sklepie nie ma. Widać, że to jest wyścigowiec, no pasuje do trybu Rocket League. Po tym, że pasuje do trybu Rocket League, możemy się dowiedzieć jeszcze jednej. To, że brał udział w wyścigach. A w karnecie jest nowy samochód wyścigowy. Powinien teraz pokazać się na ekranie. I ja mam bardzo, bardzo interesującą teorię na temat tego. Zatem Peely jako ktoś, kto chce zdobyć karierę racera, wyścigowca i w ogóle prosi mafię, która jest w tym <laughs> sezonie. Mafię, Jezu, to zabrzmiało trochę inaczej, niż chciałem. Prosi jednego z głównych bossów mafii, Oscara, o pieniądze. Czyli tego tygrysa. Tygrys się zgadza na to, żeby mu dać dane pieniądze. Ten dostaje pieniądze, kupuje sobie zarąbisty samochód z przyspieszeniem i w ogóle jest wszystko super. Też tyle, że wisi mafii w tym momencie pieniądze. Zatem ma dany czas, żeby spłacić ten kredyt, a jeżeli nie spłaci, no to mogą się stać bardzo złe rzeczy. Zatem Peely próbuje wygrać wyścig i w ogóle, lecz mu się nigdy nie udaje, aż w końcu <clears throat> mafia przychodzi. Zatem to jest ostatni wyścig, dajmy. Próbuje tam, lecz w tym momencie nie musi tylko z konkurencją, lecz z głównym bossem mafii, który postanowił dołączyć, się walczyć, no. Zatem główny boss mafii wygrał, okrążyli Peely'ego.
I mniej więcej go zabierają. I teraz ktoś inny musi zapłacić pieniądze. Ktoś inny, czyli w tym przypadku Jonesy, który jest wielkim przyjacielem Bananka i jest zaniepokojony tym, co się stało. Oraz jak się dowiaduje, no on też za bardzo nie ma pieniędzy, ergo planuje go po prostu odbić. No i to jest teoria. Jak mówię, nie jestem profesjonalistą, to jest bardziej takie fan-made. Nie wiem, co się stało sam do końca do Bananka. To jest po prostu taka mała teoria, proszę tego nie brać na serio. I pamiętajcie, to jest tylko teoria. Growa teoria!